Dobry wieczór. No cóż o tym meczu można powiedzieć. Świeża krew wstąpiła w drużynę z Bełchatowa. Widać, że świeża, nowa miotła dała taki pozytywny impuls drużynie i widać to było przede wszystkim dzisiaj na zagrywce. Dzisiaj bardzo dobrze drużyna ze Skry zagrywała i wygrała dzisiaj zasłużenie, więc może mieliśmy w pierwszym secie jakieś tam swoje dwie szanse, gdzie mogliśmy coś więcej ugrać, ale tak, z tak grającą Skrą nie da się wygrać. Dziękuję.
Przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa. Dla nas jest to bardzo ważne. I zrobiliśmy jeden krok do przodu. I z tego się bardzo cieszymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do kapitanów obu drużyn?
Mariusz, mam jedno pytanie. Czy myślisz albo o kroku do przodu o tym, żeby nie tracić seta? Czy jest to w waszych głowach, czy nie?
Nie, my staramy się grać jak najlepiej potrafimy w danym momencie i nie myśleć o wyniku, tylko po prostu grać jak najlepiej potrafimy.
Nada, felicitaciones a Bełchatów y a Filip, creo que han jugado una buena partida, un buen partido. Nosotros no jugamos bien, tuvimos muchas dificultades, sobre todo en recepción, en rotaciones de side out. No fue una buena jornada, creo que ha sido de lo más flojo que hemos tenido este año. Pero bueno, las cosas se dieron así. Lamento de tener que despedirme de Radom con una derrota de este estilo, no me gusta, pero bueno, el deporte es así y bueno, felicitaciones de nuevo a Bełchatów.
Dobry wieczór. It's my only Polish word I will use for today. <laughs> No, I'm really very happy from the result, obviously, because 3-0 is the plan to win 3 points without losing a set. So it's great. Thanks for the player. He give me the first matches with less stress than he can do. And no, I think that you make a good job serve and block, because 11 block and with good quality of serve. You have some difficulties at the beginning inside out, but the second part of the match, playing more by the middle, you find, I think, a good rhythm. So first step is done. Now you must focus on Olsztyn.